Połączyłem to narzędzie z tym narzędziem przez tę aplikację, którą zbudowałem od zera, bez ani jednej linijki kodu. Na tym nagraniu pokażę Ci, jak taka aplikacja działa, ale zobaczysz też, jak to wygląda od środka, czyli jak wygląda technologia, której użyłem, żeby zbudować aplikację, nie będąc programistą. Zapraszam. Ja nazywam się Artur Guła i moją misją jest przenosić polskie firmy w przyszłość dzięki wdrażaniu nowoczesnych narzędzi do zarządzania zadaniami i projektami, wykorzystując między innymi automatyzację i integrację pomiędzy narzędziami. To nagranie dotyczy właśnie tego, jak zautomatyzować wymianę informacji pomiędzy dowolnymi różnymi systemami. W ramach tej integracji z jednej strony mam aplikację Nozbe, którą teraz widzisz, czyli narzędzie, które ma bardzo intuicyjny, bardzo prosty, łatwy w obsłudze interfejs użytkownika. Większość osób jest w stanie nauczyć się korzystać z Nozbe po pierwszych piętnastu minutach kontaktu z tą aplikacją. Nozbe ma też świetną aplikację mobilną, która działa także wtedy, gdy nie masz dostępu do internetu, więc jest to idealne rozwiązanie dla osób pracujących dużo w terenie, żeby szybko wrzucić jakieś zadania, zrzucić jakieś projekty, zrzucić jakieś pomysły. Działa idealnie, ale są pewne ograniczenia. Jeżeli chodzi o prezentowanie zadań Nozbe, to jest po prostu lista zadań w danym projekcie. Dla bardziej złożonych projektów chciałbym zobaczyć coś takiego jak tutaj, czyli wykres Gantta, zobaczyć to na osi czasu. Chciałbym mieć też możliwość dodawania kosztów, czyli budżetu do moich zadań, żeby móc takie koszty zliczać, a nie trzymać tego na przykład w Excelu. Chciałbym zarządzać ryzykiem, czy dodawać jeszcze inne parametry, stworzyć sobie plan bazowy, czyli zatrzasnąć w pewnym momencie mój plan i potem móc zobaczyć po miesiącu, po dwóch, jak ten plan się zmienił względem początkowych ustaleń. Takich rzeczy nie można zrobić w Nozbe, można za to zrobić w tym narzędziu, które teraz widzisz, czyli w narzędziu FlexiProject, też polskim, tak samo jak Nozbe narzędziu, które właśnie idealnie nadaje się do takich projektów, w których wymagana jest większa formalność, jest wymagane zbudowanie harmonogramu, zarządzanie budżetem i te wszystkie rzeczy, które są bardzo ważne w projektach naprawdę złożonych, skomplikowanych, długotrwałych i kosztownych. I takie są główne zalety integrowania systemów, że zamiast narzekać na to, że jeden system ma coś i drugi system ma coś, ale nie ma idealnego rozwiązania na rynku, mogę te dwa systemy połączyć w prosty sposób i wymieniać między nimi dane. Teraz pokażę Ci moją aplikację. I oto moja aplikacja. Jak widzisz, nie jest to nic specjalnie rozbudowanego, kilka przycisków, natomiast jest to aplikacja, którą robiłem w ramach uczenia się tego, jak integrować systemy za pomocą tej technologii. To nie jest aplikacja, która jest dostępna gdzieś publicznie, więc jeszcze nikt z niej nie może korzystać poza mną. W tej aplikacji jest kilka przycisków pól, które są wystarczające, żeby zintegrować te dwa systemy. Z tej strony mamy kwestie dotyczące Nozbe, czyli tutaj jest wklejony kod A P I, czyli taki kod, który mówi, że ja to ja i dzięki temu mam dostęp do moich zadań w Nozbe. A jeżeli chodzi o FlexiProject, mam login i mam hasło. Hasło jest tutaj wykropkowane. Wystarczy, że kliknę zaloguj, no i po chwili, tak jakbym logował się normalnie do FlexiProject, loguję się w mojej aplikacji i za chwilę wyślę moje projekty do FlexiProject, czyli projekty z Nozbe przeniosę do FlexiProject po to, żeby zobaczyć je na osi czasu, żeby móc dodawać do nich koszty, móc dodawać ryzyka, czy zrobić sobie plan bazowy i potem zobaczyć odchylenia po czasie, jak ten plan się zmieniał. Teraz wybieram, który projekt, czyli odświeżam listę moich projektów w Nozbe.
Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Czyli mam projekt dla Jana Kowalskiego i remont dachu dla Acme Spółka z o o. No jak widać, to są projekty, które tutaj istnieją, czyli remont dachu, projekt dla Jana Kowalskiego. W projekcie remont dachu mam bardzo dużo różnych zadań z terminami, no i właśnie chciałbym to zobaczyć na osi czasu, coś, czego nie mogę zrobić w Nozbe. Więc teraz synchronizuję je do FlexiProject. Wybieram więc projekt remont dachu. No i pojawia się informacja, że wybrany projekt w Nozbe nie istnieje w FlexiProject, czyli tutaj sprawdzam, czy taki projekt już jest, no bo jak jest, to po prostu go synchronizuję, ale jak go nie ma, no to muszę go najpierw utworzyć. Jest to jak najbardziej zgodne z tym, co jest we FlexiProject, ponieważ we FlexiProject mam tylko optymalizację procesu raportowania i ProProdukt, czyli nie mam jeszcze tego projektu remontu dachu, więc tworzę taki projekt we FlexiProject. I teraz zobaczysz te dwie rzeczy naraz w akcji, czyli po prawej stronie mamy FlexiProject, moje projekty, nie ma jeszcze tego projektu, który tutaj wybrałem, czyli remontu dachu. Naciskam utwórz projekt we FlexiProject. No i chwilę tutaj u góry jest pasek postępu, chwilę to trwa. Wybrany projekt z Nozbe istnieje już we FlexiProject. Odświeżmy więc FlexiProject, żeby zobaczyć, czy faktycznie taki projekt został utworzony. Jest remont dachu dla Acme. Ale w środku harmonogram jest na razie pusty, no bo jeszcze nie ma żadnych zadań. W Nozbe w projekcie tych zadań jest tam już kilkanaście. Zobaczmy. Tak, w Nozbe konkretnie jest dziewiętnaście zadań w projekcie remont dachu. Zsynchronizujmy je więc teraz z FlexiProject. Wystarczy, że nacisnę zacznij synchronizację. Chwilę poczekam, zanim to wszystko się przeniesie do FlexiProject. Już powinno być i już coś się pojawia. Są moje zadania. Przeniosły się daty. W kilku przypadkach widzę, że się nie przeniosły. Domyślam się, że mogło tutaj chodzić o weekendy we FlexiProject. Elementy harmonogramu nie mogą się kończyć w weekend domyślnie. Być może tak było właśnie w moich zadaniach, które tutaj były losowo utworzone, na przykład montaż izolacji termicznej kończył się w niedzielę trzydziestego marca i tutaj montaż izolacji termicznej nie ma właśnie daty. Więc faktycznie FlexiProject przy okazji pilnuje, żeby te daty były prawidłowe. No, mogę je poprawić w Nozbe i jeszcze raz synchronizować, wtedy tutaj by się przynios-, przeniosły. Co ważne, w takim projekcie widzę teraz moje zadania na osi czasu. Tutaj widzę, jak cały projekt będzie się rozwijał. Mogę sobie te zadania grupować w takie nadrzędne elementy, żeby widzieć potem, jaka jest data końca każdego z tych zadań. Mogę sobie dodawać elementy budżetu, czyli na przykład dodać sobie jakiś tam wydatek na pewną kwotę i następnie taki wydatek połączyć z moim elementem z harmonogramu. Czyli powiąż z harmonogramem. No i tutaj zadanie na przykład odbiór techniczny, potwierdzam, data ma wynikać z dat harmonogramu, zapisuję, no i już mam taki, taki wydatek połączony właśnie z moimi zadaniami, czyli mogę w ten sposób zbudować budżet projektu, czyli zadania będą w Nozbe żyły swoim życiem, tam każdy będzie je odhaczał, zaznaczał, że jest zrobione, a tutaj będę sobie do, dopisywał do nich tylko koszty, monitorował budżet, monitorował ryzyka, Patrzył na cały harmonogram, widział, jak to wszystko się przesuwa w czasie, zrobię sobie plan bazowy, zrobię sobie dokumenty projektowe, wszystko może się tutaj dziać. Czyli taka wymiana informacji pomiędzy Nozbe a FlexiProject pozwoli mi skorzystać z zalet obu tych aplikacji bez rezygnowania z czegokolwiek, a zbudowanie takiej integracji naprawdę nie jest ciężkie. Teraz pokażę Ci od środka, jak wygląda ta technologia, której użyłem. Do zbudowania tej aplikacji użyłem narzędzia Bubble. Jest to platforma no-codowa, która daje pełną kontrolę nad integracją, którą budujesz. Czyli to nie jest taki integrator jak niektóre znane aplikacje, na przykład Zapier, gdzie mamy tylko określone funkcje, z których możemy korzystać. Tutaj możemy bezpośrednio wywoływać konkretne zapytania do każdej z tych aplikacji, więc kontrolujemy w pełni to, co się dzieje, ale przy tym nie piszemy ani jednej linijki kodu. Tak wygląda edytor frontendu, czyli tej części, którą widzi użytkownik i w takim najprostszym podejściu ja mogę każde pole po prostu złapać i przesunąć tam, gdzie chcę. Dodaję jakiś przycisk, nie ma problemu, klikam button, przenoszę, dodaje się przycisk. Więc zbudowanie tej części wizualnej to jest po prostu przenoszenie elementów i umieszczanie ich w odpowiednich miejscach. Są bardziej zaawansowane techniki, jeżeli chcemy, żeby nasza aplikacja się skalowała dobrze, na przykład na telefonie, wtedy faktycznie trzeba to zrobić trochę inaczej, ale do takiego rozwiązania, kiedy integrujemy systemy, po prostu przeciągnięcie elementów jest wystarczające, więc w ten sposób kilkoma kliknięciami w zasadzie tę część frontendową, czyli to, co widzi użytkownik, mamy zrobione. No ale integracja to jest przede wszystkim to, co się dzieje pod spodem. No i tutaj też tak naprawdę nie jest jakoś specjalnie ciężko. W tym narzędziu, czyli Bubble, jest coś takiego jak workflow i tam jest cała logika biznesowa. Czyli tutaj są poszczególne akcje, które można wykonać. Czyli jeżeli ktoś naciska Create FlexiProject, ten przycisk, czyli on tutaj też się pokazuje na podglądzie, no to wtedy co się dzieje? Jest utworzony projekt we FlexiProject i potem jeszcze projekt jest aktualizowany, no bo tam jest kwestia tego A P I, że najpierw przy tworzeniu można podać tylko część parametrów, potem trzeba go zaktualizować, więc to już wynika ze specyfiki FlexiProject. No i potem jest ustawiane coś takiego jak state. State to jest taka pamięć podręczna w Bubble, żeby nie trzeba było korzystać z bazy danych, bo jeżeli integrujemy systemy, często nie chcemy zapisywać informacji takich, które są nam potrzebne do przetworzenia czegoś w bazie danych, żeby ta baza nie puchła, więc tutaj jest to trzymane w tym state, to już jest taki bardziej zaawansowany temat. I tak samo jest z każdą inną akcją, czyli na przykład kiedy przycisk do synchronizacji jest wywoływany, też dzieje się tutaj kilka rzeczy. Bierzemy wszystkie taski, zapisujemy do state'a wszystkie taski z Nozbe, wszystkie taski z FlexiProject, a potem wywołujemy cyklicznie takie porównanie i utworzenie ich we FlexiProject. No więc jak widzisz, takich kafelków jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć takich bloków zbudowanych, żeby zsynchronizować te systemy. Oczywiście ja tutaj wykonywałem kilka operacji ręcznie, czyli pokazywałem zaloguj się, pokazywałem pobranie projektów. Można by to zautomatyzować, czyli w ogóle ukryć to i na przykład zrobić wywoływanie co jakiś czas, czyli żeby te projekty i te zadania synchronizowały się na przykład raz dziennie, raz na godzinę, czy raz na kilka minut. To wszystko jest tutaj do zrobienia. Ja wykorzystałem manualne akcje, żeby lepiej pokazać to, co faktycznie można tam zrobić krok po kroku. Jest jeszcze coś takiego jak Backend Workflows i to właśnie tutaj wykorzystałem, żeby Przejść po całej liście zadań i utworzyć te zadania potem we FlexiProject. Czyli to są takie przepływy, które dzieją się już po stronie serwera. One nie mają wtedy związku z tą częścią, którą widzi użytkownik, z tą częścią frontendową. To się dzieje tam pod spodem w logice aplikacji. No i tutaj też jest utworzenie tych zadań, zaktualizowanie tych zadań, zaktualizowanie opisów, zaktualizowanie dat. No i to się dzieje po prostu dla każdego zadania z Nozbe. W tym narzędziu można oczywiście też zarządzać danymi, czyli jest baza danych, gdzie możemy tworzyć jakieś elementy, natomiast tego nie wykorzystywałem, ponieważ przetwarzałem te elementy w locie i pobierałem z jednego narzędzia, wysyłałem do drugiego, nic nie zapisywałem, żeby baza nie puchła, nie było takiej potrzeby. Jest jeszcze tutaj kilka innych opcji, ale to, co jeszcze było ważne przy integracji, to są pluginy i tutaj jest taki plugin A P I Connector czy A P I Connector, gdzie możemy właśnie podać, jak będziemy się łączyć z danym systemem, na przykład dla FlexiProject mam akcję logowania i tam podaję parametry, login, hasło, dostaję token, potem ten token dalej przekazuję, więc tutaj wszystko mogę wyklikać, całe te połączenia, jeżeli mam dokumentację od jednego, od drugiego narzędzia, bez problemu to połączę. I na koniec jeszcze dwa ważne pytania, w zasadzie może trzy. Pierwsze będzie, ile to kosztuje? Oczywiście zawsze koszty są ważne. Jeżeli chodzi o te aplikacje, które pokazywałem, Nozbe, możesz zacząć korzystać za darmo i ta integracja, którą też pokazywałem na tej prezentacji, ona w ogóle była z projektu, z całej przestrzeni, która jest bezpłatna, więc spokojnie możesz z tym zacząć. Jeżeli chodzi o FlexiProject, tam już trzeba wykupić licencję, ale na start, jeżeli chcesz spróbować korzystać z tego narzędzia, chcesz mieć taką wersję demonstracyjną, żeby sobie potestować, daj znać, mogę spokojnie taką wersję dla Ciebie zorganizować, potestujesz, zobaczysz, jak to narzędzie działa, czy może Ci się do czegoś przydać. No i to, co jest pośrodku, czyli ta aplikacja, którą zbudowałem, czyli najważniejsze Bubble. Ile to kosztuje? Bubble, jak widzisz, ma różne pakiety, ale pakiet free jest, jak nazwa mówi, za free, czyli w uczciwej cenie. I taki pakiet w zupełności wystarcza, żeby zacząć w ogóle testować integrację, czyli zapoznać się z tym narzędziem. On jest bezpłatny na zawsze, tutaj nie ma jakichś ograniczeń, czternaście dni. Testujesz ile chcesz, możesz wykonywać requesty, czyli zapytania do tych innych aplikacji, pobierać dane. Jedyne, czego nie można zrobić, to tych workflow backendowych, czyli tych, które dzieją się po stronie serwera, żeby na przykład wykonać jakieś operacje na całej liście elementów. Tego już tutaj nie można w tej wersji bezpłatnej zrobić, ale jak dojdziesz do tego elementu, to można spróbować wersji starter, którą można testować przez czternaście dni bezpłatnie i wtedy zobaczyć, jak to działa. Zresztą wersja starter dwadzieścia dziewięć dolarów za miesiąc nie jest to jakiś majątek za całą platformę, gdzie łączysz różne narzędzia, integrujesz, wymieniasz dane. W tym masz oczywiście hosting, wszystkie aktualizacje, zabezpieczenia, wszystko, co jest potrzebne, żeby taka aplikacja działała. Do tego musisz ewentualnie mieć swoją domenę albo po prostu wystawić to na jakiejś domenie Bubble, też to może być do takich celów wewnętrznych czy testowych, jak najbardziej jest to ok.
Ale koszty licencji to oczywiście jedno, ważne są też potem koszty czasu, czyli ile faktycznie będzie trwało zbudowanie jakiejś aplikacji w tej technologii. I tutaj myślę jest kolejna pozytywna niespodzianka, bo to, co Ci pokazał, pokazałem, zintegrowanie tych dwóch narzędzi, myślę, że teraz, kiedy już wiem, jak A P I jednej i drugiej aplikacji działają, zajęłoby mi może kilka godzin, może jeden dzień. Na początku to byłoby kilka dni, gdybym musiał się wszystkiego faktycznie nauczyć, jak te poszczególne systemy działają. Więc tutaj mówimy raczej o godzinach, o dniach. To nie są tygodnie czy miesiące pracy. Korzystanie z tego narzędzia naprawdę, kiedy już się nauczysz podstaw, jest bardzo proste. Dodajesz elementy, wykonujesz jakieś zapytania, zapisujesz dane albo przetwarzasz je w locie i naprawdę wszystko można wyklikać, nie trzeba napisać ani jednej linijki kodu. Więc to strasznie przyspiesza takie prace, jeżeli chcesz przetestować jakieś integracje pomiędzy systemami, zobaczyć, czy coś zadziała, czy coś się przyda, czy ludzie będą z czegoś korzystać, zrobić taki proof of concept, to moim zdaniem nie ma lepszego podejścia, po prostu w kilka godzin czy kilka dni masz gotowe rozwiązanie, które może działać, a jeżeli takie rozwiązanie próbne się sprawdzi, możesz zawsze wynająć zespół programistów, żeby to napisał już potem pod twoje potrzeby, tak faktycznie od zera pisząc kod, nie korzystając z platformy no-codowej, bo ona oczywiście ma też pewne swoje wady, o tym powiem za chwilę. I trzecie pytanie, które może być, to jak zacząć w ogóle uczyć się tej platformy. Jest sporo kursów, jeżeli wejdziesz na stronę Bubble, oficjalny profil na YouTube, tam też jest masa kursów, są naprawdę długie, złożone kursy udostępnione bezpłatnie po to, żeby zacząć. Wiadomo, tej platformie zależy, żeby ludzie tam korzystali, żeby budowali swoje rozwiązania, no z tego żyją, więc jak najbardziej udostępniają bardzo dobre, bardzo wysokiej jakości kursy, które nauczą cię, jak budować pewne rozwiązania. A jeżeli interesuje Cię właśnie integrowanie systemów, to daj koniecznie znać pod tym nagraniem, daj w komentarzu, daj lajka, czy napisz do mnie innymi kanałami. Jeżeli będzie dużo takiego zainteresowania, to kto wie, może zorganizuję po prostu jakiś krótki, bezpłatny warsztat, na którym przećwiczymy to w praktyce, zbudujemy jakąś integrację, żeby zapoznać się z tym narzędziem. Według mnie działa naprawdę świetnie i nie widziałem wcześniej czegoś tak prostego w obsłudze, które dawałoby tak duże możliwości. I to już prawie wszystko, ale jeszcze na koniec o ograniczeniach platformy. I tutaj też trzeba być świadomym tego, że to nie jest idealne rozwiązanie. Po pierwsze, nie jesteśmy właścicielem tego kodu w żadnym stopniu, czyli jeżeli taka platforma by przestała działać albo miałaby jakąś awarię, to koniec. Nasze rozwiązanie nie działa i nie mamy na to żadnego wpływu. Nie możemy nic zmienić, nie możemy tego przenieść na inny serwer, po prostu to nasze rozwiązanie działa tylko na tej platformie, na Bubble w tym przypadku i nigdzie indziej. Nie jesteśmy właścicielem tego rozwiązania. No, dla bardzo krytycznych systemów, dla bardzo krytycznych integracji to może być nie do zaakceptowania. Kolejne kwestie to oczywiście bezpieczeństwo i tutaj musimy sprawdzić to z osobami, które się specjalizują w naszych organizacjach, czy z prawnikami, z działem security, czy innymi osobami, czy możemy przez takie narzędzie przesyłać nasze dane.
I do zweryfikowania są jeszcze wszystkie kwestie wydajnościowe, czyli czy takie rozwiązanie będzie szybkie, czy będzie sprawnie działało, czy nie będzie jakichś opóźnień, które będą spowol- spowalniać naszą pracę. Natomiast tak czy inaczej wydaje mi się, że warto spróbować, warto potestować, bo technologia NoCode to jest na pewno też przyszłość do takich prostych rzeczy, prostych integracji, no daje ogromne możliwości, a przy czym zaoszczędza sporo czasu i sporo pieniędzy. Więc jeszcze raz, jeżeli interesuje Cię taki temat, daj znać w komentarzu, daj znać innymi kanałami, jak zbierze się duża grupa zainteresowanych, zrobimy warsztat, poćwiczymy, a o wszystkich warsztatach, webinarach, spotkaniach dowiesz się w pierwszej kolejności z newslettera Project Makers, więc zapraszam Cię do newslettera. Link pod tym nagraniem, zapisz się i wtedy nie przegapisz informacji o żadnych warsztatach. Dzięki za to nagranie, do następnego.